Cześć, dzisiaj wybrałem się na S S P w Tczewie, na ulicy Jagiellońskiej. Tczew znajduje się w województwie pomorskim, powiecie tczewskim, gminie Tczew. Dawniej było to województwo gdańskie. Zapraszam na prezentację.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra X D zdawał dla was relację Mati zero osiem.
Także zaczniemy od prezentacji tego oto S S P. Kategoria B wyposażony jest w cztery sygnalizatory E H Z siedemdziesiąt pięć. Tak wygląda. Głośnik E D jeden z generatorem dźwięku E D G cztery. Cztery napędy E E G trzy generacji pierwszej z drągami Bombardier, lampkami oraz z tego co widać również podpórkami. Mamy tutaj monitoring i oświetlenie przejazdu. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer dwieście trzy, a tak dokładnie na trzecim kilometrze i osiemset dwudziestym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Chojnice i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Rokitki Tczewskie. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na dworzec główny w Tczewie i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Tczew. Tak wygląda ten oto przejazd kolejowy z drugiej strony, proszę bardzo. Tutaj mamy pozostałe dwa sygnalizatory, jak i również mamy tutaj automatykę Bombardiera. No nic, co by tutaj przedłużać, więc my już zaczekamy na przelot pociągu REGIO Relacji Tczew-Chojnice. Zapraszam. Przeleciał nam S N osiemdziesiąt trzy jako trochę opóźniony pięć minut REGIO Relacji Tczew-Chojnice. To już by było na tyle z tego miejsca. Zdawał dla was relację Mati zero osiem. Cześć!